Kolejnym tematem są tak naprawdę twoje relacje z uczestnikami projektu.
Mhm.
Są też dwie dziewczyny, jest Faustyna i Wiktoria. No i właśnie, dziewczyny teraz się dość blisko trzymają. Jak wyglądają twoje relacje z nimi?
Wiesz co, bardzo dobrze. Teraz dziewczyny, Fausti przez jakiś czas mieszkała u Wiki, więc ja się też nie dziwię, że ich relacja się gdzieś tam zacieśniła, ale ja też nie czuję, że ja odstaję od nich.
Mhm.
My mamy bardzo fajny kontakt ze sobą. <clears throat> Ja w ogóle z Wiką jakoś tak przez ten rok mamy naprawdę świetny vibe ze sobą. Nie sądziłam, że tak się zaprzyjaźnimy. I z Fausti też mam dużo lepszy, bo gdzieś tam, wiesz, podczas daily tam się dużo mówiło o tym, że miałyśmy jakieś zgrzyty, ale szczerze mówiąc, serio jakby nie wspominam ich już, bo między nami teraz jest naprawdę super relacja i nie jestem zazdrosna o to, że one gdzieś tam są razem ze sobą. Wiesz, też inaczej, ja jestem w związku i mam chłopaka na miejscu, więc mam jednak taką swoją psiapsiułę, z której mogę się wyżalić, jeszcze się z nią mogę poprzytulać i nawet się dobrze całuję.
Mhm.
<laughs> No więc to, że dziewczyny teraz trzymają ze sobą bliżej, jakby ja jestem mega szczęśliwa z tego powodu.
Czy kiedykolwiek odczułaś zazdrość, jeżeli chodzi o członków Genzie? No bo nie ukrywajmy, też jesteś osobą, która się bardzo szybko rozwija, ma bardzo dużo współprac. Czy kiedykolwiek odczułaś zazdrość?
Nie, nigdy nie odczułam takiej zazdrości, ale to, co odczułam, to strach przed tą zazdrością. I to jest bardzo dziwne i nad tym też pracuję z moją panią psycholog, żebym ja jednak potrafiła się cieszyć tym swoim sukcesem, a nie, że ciągle patrzę w tył, że kurczę, ale ja nie chcę, żeby oni się z tym źle poczuli, że ja odnoszę sukces.
Mhm.
I to jest w ogóle chore, że ja tak myślę. Moja pani psycholog mówi, dziewczyno, palnij ty się w łeb w ogóle. Co ty gadasz? Bądź dumna z siebie, bądź szczęśliwa, jakby nikt ci nie zabiera tej możliwości cieszenia się tym. A ja gdzieś tam, wiesz, jestem taka, że kurde, nie chcę się tym szczycić. Wiesz, o co chodzi?
No tak, tak. Ale w tym wszystkim może być też pozytywny aspekt zazdrości, gdzie dziewczyny będą mówiły: jazda, Hania, dajesz.
I lecimy z tobą.
Tak, dokładnie.
Mhm. Mam nadzieję, że tak jest.